Witam na moim filmie. Chciałbym na tym filmie pokazać, w jaki sposób zintegrowałem swojego Ahuboxa z systemem Home Assistant. Zaznaczę na wstępie, że nie jestem fachowcem, jeżeli chodzi o Home Assistanta. Długo się nawet przed nim wzbraniałem, bo swoją automatykę do tej pory opierałem takim dość hardkorowym rozwiązaniem, jakim były skrypty linuxowe w Bashu bądź programy w C, a cała automatyzacja była wyzwalana z crona. No ale zrobiłem tutaj <clears throat> taką zmianę w swoim podejściu. No, trzeba iść do przodu. Zatem, co tutaj <clears throat> na wstępie warto zaznaczyć, jak to wszystko ze sobą gada. Tak jak wspomniałem wcześniej, używałem Linuxa i nadal używam podejść Linuxowych, jeżeli chodzi o automatyzację, natomiast wizualizację zrobiłem tutaj w Home Assistancie, ale żeby to wszystko pogodzić, czyli Home Assistanta z Modbusem, którego używam też z Linuxa, <clears throat> to zrobiłem coś takiego, że Modbusa używam niby Modbusa TCP, tak jak tutaj widać, nie RTU. Natomiast sam Ahubox gada po Modbusie RTU, po rs485 i żeby to wszystko pogodzić, to mam odpalony serwer, aplikację, która jest bramką, nazywa się MBUSD i to jest konwerter TCP na RTU, czyli on jeden, ponieważ port szeregowy rs485 może być w Linuxie, no w każdym systemie używany tylko przez jedną aplikację na raz, to tą aplikacją właśnie jest ta bramka. Natomiast warstwa TCP ma tą przewagę, że dopuszcza wielokrotne połączenia i po prostu je kolejkuje. I każde zapytanie po TCP wpada w kolejkę i jest procesowane po kolei, czyli każde zapytanie po TCP wpada, bramka pyta po RTU, wraca, odpowiada i procesuje następne. I w ten sposób można bezboleśnie z kilku urządzeń typu master po TCP odpytywać slave'a bez ryzyka kolizji, bo kolejkowanie załatwi nam właśnie ta bramka, co się nazywa MBUSD. Więc to tak słowem wstępu.
Więc co tutaj widać? Co mi się udało do tej pory zrobić? Mam tu taki panel właśnie, którym można zarządzać AHUboxem, czyli pompą ciepła całą. I widać tutaj takie rzeczy jak temperatura. No właśnie, chyba się niedługo odstawi. Zaraz powiem, co się będzie działo. Mogę sobie tutaj nastawić temperaturę taką, jakbym chciał. Czy to jest temperatura nastawiona, a to jest temperatura mierzona, która jest mierzona. To jest woda, która wypływa z wymiennika ciepła. Częstotliwość sprężarki, moc elektryczna w kilowatach, prędkość wentylatora, czujka temperatury na wymienniku ciepła, gorący koniec sprężarki, temperatura za elementem rozprężnym. Tutaj jest, te wszystkie rzeczy są w standardowej komunikacji klimatyzatora. Waterflow to jest mój element, który dodałem, czyli ahubox ma wejście impulsowe z impulsatora. Przelicza częstotliwość na przepływ wyrażony w tym przypadku w litrach na godzinę. Temperatura zewnętrzna, otwarcie zaworu rozprężnego. U mnie akurat jest 0, gdyż mam kapilarę. I tutaj jest poziom w procentach, czyli od 0 do 100. To jest ten poziom czytany. Tutaj mogę ręcznie sobie również zadać inny poziom. No ale tego nie robię, bo to robi regulator, który jest w AHU, o którym powiem jeszcze za chwilkę. Są też teraz następujące dwa dropboxy do zmiany trybu pracy, więc tryb Local 010 to jest standardowy typ pracy, taki jaki ma ahubox oryginalny. Remote 010 działa tak samo, tylko że tą liczbę 0,10 zadajemy przez Modbusa, a Remote Temperature oznacza, że już zadajemy nie liczbę od 0 do 10, tylko zadajemy temperaturę. A temperaturę w tym przypadku to może, pogodowo się to w tym przypadku odbywa. Zadajemy mu temperaturę, czyli ta temperatura, którą teraz widać, którą ktoś tu zadał, 27, to właśnie <clears throat> zadała moja automatyzacja z Linuxa, którą jeszcze pokażę. I po jej zadaniu on po prostu sam, ahubox sam realizuje tą procedurę regulacji, dodaje i zmniejsza. Dodaje, czeka na reakcję, zmniejsza, czeka, tak żeby tą temperaturę osiągnąć. Widać to mniej więcej też na tych rysunkach. Jak sobie tutaj popatrzymy.
Tu mam wykres, gdzie jasny niebieski to jest zadana temperatura, a T2 to jest akurat temperatura, która była mierzona. No i tutaj sobie raz więcej, raz mniej. Tutaj już niestety wszedł w najniższy możliwy poziom modulacji. To akurat zamknęła mi się sekcja podłogówki, widać, więc już zmniejszył się przepływ, zwiększyła się delta, on już nie był w stanie zejść niżej. Tu akurat się jakiś defrost wydarzył przy okazji. Po defroście troszeczkę się przeregulował, no bo już tu jest mały przepływ, on niedługo się odstawi, bo niedługo zaraz wyjdzie w kryterium odstawienia. Tu też to widać na wykresach wody. Stopni, takie schodki są, to są zamknięcia kolejnych sekcji. Tak, tutaj jeszcze wcześniej tu byłem w garażu i trochę się wychodził garaż, to się akurat zwiększył przepływ, potem zamknąłem garaż, się ocieplił i przepływ zmalał. No i teraz jest przepływ na tym poziomie i niedługo się pompa odstawi prawdopodobnie, bo już ma za dużą deltę na wodzie. No i tak to ogólnie wygląda. Jeżeli chodzi o kwestię wizualną, można sobie tutaj bardzo fajnie oglądać wszystkie parametry, analizować, co się działo i szukać jakichś związków przyczynowo-skutkowych. Teraz poopowiadam jeszcze o tym, w jaki sposób zrobiłem automatyzację. Jest to sposób dość, nietuzinkowy, mi się wydaje. Tak, wejdźmy sobie na początku tak, do serwera, na którym to wszystko się odbywa. Zatem tak, mam tutaj to są reguły crona. To jest kilka moich skryptów, które się odpalają co 10 minut curwę. To jest skrypt, który oblicza krzywą grzewczą, stąd taka nazwa. I co 10 minut wysyła tą wartość do Ahuboxa. Should work to jest skrypt, który uruchamia się w zakresie tych godzin od 3 w nocy do 20 wieczorem. Tak uznałem, żeby bardziej wykorzystać autokonsumpcję, czyli zmniejszyć prawdopodobieństwo, że będzie akurat w środku nocy chodził, gdzie jest ciemno. Autokonsumpcję z fotowoltaiki mam na myśli. To jest skrypt, który porównuje temperaturę zadaną i temperaturę, która wychodzi z zmiennika. Jeżeli temperatura, która wychodzi z zmiennika, jest cieplejsza o 5 stopni niż zadana, no to znaczy, że już po prostu z modulacją w dół nie jest w stanie zejść bardziej. Wtedy się wyłączy. Z kolei włączy się, jak temperatura wychodząca z zmiennika będzie o 5 stopni niższa. Czyli to zapewnia taki dłuższy cykl pracy, mniejsze taktowanie. Nie twierdzę, że te liczby, te nastawy są doskonałe, no tak na razie sobie ustawiłem, czyli plus 5 i minus 5.
Set idle to właśnie jest czas nocny, w którym te dwie, w którym nie chcę, aby ona pracowała, żeby zwiększyć czas pracy podczas słońca i pracy fotowoltaiki. No i co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Te skrypty wyglądają w skrócie tak. Czyli klientem, który sobie sam napisałem, wykorzystujący libmodbusa, pytam samego localhosta, czyli tą bramkę MBUSD, która gada po RTU, o temperaturę na dworze. A potem przeliczam, czy jak ona jest mniejsza od zera, to robię tam odpowiednią konwersję typu. Jakaś tam malutka, chyba, tak, tu dzielę przez 10, bo to format jest zapisany stopień razy 10. Tu jest program, który napisałem w C, to jest tam prosta funkcja liniowa, która wkładamy jako pierwszy argument temperaturę zewnętrzną, wkładamy drugi argument nachylenie krzywej grzewczej, a ten argument to jest ten punkt startowy krzywej grzewczej, to jest 20 stopni, tak? To wszystkie te wykresy się tam standardowo się zaczynają od 20 stopni. Czy to jest ta temperatura, którą teoretycznie chcemy mieć w domu. Także tak to się działa i jak takie coś się wywołuje co 10 minut, to właśnie co 10 minut aktualizuje wartość zadanej temperatury w Ahuboxie, która jest przy okazji tu wyświetlana i Ahubox tak kombinuje, żeby tę temperaturę osiągnąć.
Tutaj jeszcze pokażę, w jaki sposób, jak wygląda responsywność Ahuboxa, jeżeli chodzi o to, co się mu zadaje z poziomu Home Assistanta. Tutaj w tej chwili widzimy, że to pracuje. Tu też widzimy, że pracuje. W dolnym prawym rogu jest temperatura zadana, więc teraz ja będę sobie tutaj kombinował tą temperaturą zadaną. Teraz coś mi się tu ładuje. Dobra. Mamy to tak. Teraz będę sobie kręcił. Uwaga, kręcę. 23, widać tam? Wyostrzę. Zmieniam. 26. A tutaj akurat telefon zamula bardziej chyba niż Ahubox. Z jakiegoś powodu, nie wiem, stary telefon. Tak więc widać, że nie mija sekunda i nastawa zostaje zmieniona. Tak, mogę to jeszcze pokazać tutaj.
To jest w tej chwili tryb pracy zdalnej temperatury. Teraz przestawimy sobie go na tryb pracy Remote 010. I teraz on się słucha poziomów napięcia, który zadaje tym sliderem. 9, dajemy na 9, jest na 9. Dajemy na 3, jest na 3. Jest na 3, dajemy na 100, jest na 100. Tak. Teraz tak damy. Teraz wyłączymy. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Dobra, jak dam z heating na idle, to napis w górnym lewym rogu heat zniknie. Uwaga. Cyk. I zniknął. I teraz się wyłączył. Tak to wygląda.
Także jeżeli komuś się to podoba i bardzo chciałby to mieć u siebie, to ja śmiało mogę się podzielić konfiguracją tego, co tutaj udało mi się osiągnąć. Zapewne można parę rzeczy zrobić lepiej i tę automatyzację z poziomu samego Home Assistanta zrobić lepiej. Jak mówiłem, ja nie jestem specjalistą od Home Assistanta, jestem raczej słaby tu w to, ledwo tutaj się poruszam, ale to mi się udało zrobić. Wierzę, że z tym jako punkt wyjścia pasjonaci Home Assistanta są w stanie tutaj naprawdę petardę jakoś z tego wycisnąć. Także ja jestem otwarty, żeby się z tym podzielić. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo.